Tuturu, cześć, witam wszystkich w nowym wideo. Jeśli jesteś nowy, zostaw suba, dodaj filmik codziennie. Właśnie przed chwilą o, skończyłem oglądać Lord of the Rings, Rings of Power, sezon pierwszy, odcinek ósmy, ostatni odcinek tego sezonu. I chciałem zrecenzować na szybko ten odcinek, więc bez spoilerów. Zajebisty odcinek. Moim zdaniem jeden z najlepszych odcinków tego sezonu. Ten odcinek ocalił ten sezon, moim zdaniem. Odcinek szósty, siódmy nie był zbyt dobry. Hejtowałem te odcinki. Natomiast ten odcinek ocalił ten sezon i ocalił ten serial moim zdaniem, bo było świetnie, świetnie zrobiony, dziewięć na dziesięć, muzyka świetna oczywiście, świetna piosenka na koniec, jak napisy końcowe lecą, świetna piosenka śpiewana, muzyka oczywiście przepiękna w tym odcinku, ujęcia, C G I, wszystko przepięknie, wszystko zajebiście zrobione. Naprawdę, podobał mi się ten odcinek, dziewięć na dziesięć daję. Obejrzcie ten, nawet jeśli nie oglądaliście Lord of the Rings, powinniście oglądnąć cały sezon dla tego właśnie odcinka, bo mamy w gruncie rzeczy reveal, tak? Jak po angielsku. Już wiemy, kim jest Sauron, wiemy, o co chodzi. Świetne, naprawdę świetny odcinek moim zdaniem. Więc, uwaga, spoilery. W gruncie rzeczy odcinek się zaczął, że Gandalf, mogę już go tak nazywać, jest Gandalfem. Gandalf chodził tam po lesie, tak, cały zmoczony i tam jabłko mu upadło z ręki. I w gruncie rzeczy tych trzech, nie wiem jak, kim oni są, yy, księży czy <laughs> kim, kim oni są. Oni wyglądają dziwnie, w kapturach, tak, co śled, śledzili Gandalfa w tym odcinku. I świetny twist. Tu muszę pochwalić ten odcinek. Świetny twist. Oszukany twist. Podeszli do Gandalfa i mówili, jesteś Sauronem, chcemy ci służyć. Bam! Ja uwierzyłem na początku, okej. Dla mnie to było, ja myślałem, że Halbrand jest Sauronem. Nie. Tutaj od razu mieliśmy taką ściemę, że tak powiem, ściemowy twist, tak? Natomiast świetnie zrobiony, bo pomyślałem sobie, okej, jeśli on jest Sauronem, co nie miało jakiegoś sensu, bo tak sobie myślałem, on spadł z nieba, a Sauron po powinien być, nieważne, tam jakaś magia, so, sobie jakoś tłumaczyłem, okej, mają jaja, żeby zrobić jakiś twist w tym serialu, okej, świetny twist. Natomiast później jeszcze raz zrobili <laughs> twist, że to nie jest Sauron. Świetnie, naprawdę świetnie to jest zrobione. Okazało się, że jest to Gandalf. I uwielbiam ten dialog, gdzie po prostu on powiedział, o, yy, tutaj pachnie dobrze, powinniśmy iść tą drogą. Świetny dialog z Lord of the Rings, tak? Więc oni tym serialem próbują i mieliśmy też storytelling Galadriel. Właśnie też próbują zrobić, jakby to powiedzieć, connection.
Spróbują połączyć ten serial właśnie z filmami. Świetnie to jest zrobione. I Galadriel historię, i właśnie Gandalfa historię. Naprawdę świetnie zrobione. Dlaczego? Bo w gruncie rzeczy Gandalf pierwszą jego przygodę miał właśnie z Nori, tak? Z, hobbit, z hobbitami. Dlatego on cały czas po prostu yy, chce podróżować z hobbitami, tak? Czy z Bilbo Bagginsem, czy z Frodo Bagginsem. Dlatego po prostu cały czas ma przygody z hobbitami, bo pierwszą przygodę miał z Nori teraz. Świetnie, naprawdę, świetne backstory dla Gandalfa, moim zdaniem. Świetnie przemyślane. Okej? Więc tam e, ci źli goście tam gadali, jesteś Sauronem, bla, bla, bla. Najpierw powiem jego e, storyline, tak? W tym, w tego Gandalfa i Nori. Więc tam Nori, y, tam, on tam zaczął, tam gadali, jesteś władcą świata, jesteś zły i on tam zaczął kręcić tymi liśćmi, tak? Widzieliście. Później tam ten jeden zły gość się tam uśpił go i go przywiązali do drzewa. Później Nori i tam inni hobbici chcieli go właśnie wywiązać, tak? No i tam przecięli liny i tam się zczaili w gruncie rzeczy ci źli goście, że tam ci hobbici ratują. I jeden rzucił nożem w tego przywódcę. Wiedziałem, że on zginie. Wiedziałem, że któryś z tym z hobbitów. Ja myślałem, że jeszcze ta matka Nori zginie, natomiast <laughs> nie, nie zginęła. Ten przywódca hobbitów zginął tam ciachnięty nożem, tak? Tam był rzucony nożem. No i w gruncie rzeczy yy, tam później gonili tych hobbitów i tam chcieli właśnie zranić Nori, a Gandalf się oburzył i tam walczył z tymi innymi, tak? Gośćmi. Widzieliście serial, świetnie zrobione, świetne C G I, ok? W tym lesie, zajebiście, kurde, zrobione to, to było. Yy, I, i tam później ten ci źli księdza, zaczynam się jąkać, ci źli goście po prostu tam podpalili drzewa, gdzie byli ci hobbici, tam się ukrywali. A Nori tam gadała do Gandalfa, on gadał, on gadał, nie, jestem, jestem zły, idź, bo zrobię ci krzywdę, bla, bla, bla. A ona w gruncie rzeczy, nie, nie jesteś zły, jesteś dobry, tak? A on później wstał, ugasił te płomienie i tam walczył właśnie z tymi. I wziął ten artefakt, co tam trzymali ci księża i w gruncie rzeczy wygonił te złe duchy, tak? Czy coś, bo się zamienili w te białe postacie i później ich wygonił i ten artefakt zniknął, tak? Się rozpłynął w powietrzu. I, i tam nazwali go jaki, jakimś słowem, tam Izdur, czy coś takiego. Czyli jest mo- ten mądry, on tam później tłumaczył, tak? The Wise Man, czy coś takiego. I w gruncie rzeczy Wizard, czyli czarodziej. Świetnie, świetnie zrobione, kurwa mać. Naprawdę świetnie zrobione.
Że to jest Gandalf. I pierwszą przygodę ma właśnie z Nori. Kurwa jebana mać. Świetnie naprawdę zrobione. <laughs> Więc w gruncie rzeczy tam hobbici wrócili do wioski z nim i tam mieli dialog, że Gandalf tam gadał, że hej, nazwali cię tym słowem, on powiedział tak, to znaczy właśnie ten mądry, że jestem wizardem. Wizard, tak? Tam wytłumaczył, że e, tam. No i tam gadał, że może byśmy poszli na przygodę. Nori tam poszła się pożegnać i to były też fajne sceny, chociaż moim zdaniem ta, te sceny pożegnania były trochę za długie. Natomiast też świetnie zrobione. Tam później ta przyjacielka od Nori pomogła tam czytać mapę, to ona tam będzie czytać mapę dla tych hobbitów. Widzieliście odcinek, tak? Świetnie zrobione też to było. I w gruncie rzeczy tam pożegnała się z tym, z tą rodziną i to. I, i Nori tam wyruszyła i z tą koleżanką Poppy, czy jak ona tam miała na, na imię, czy jak ona ma tam na imię. Pożegnali się i w gruncie rzeczy Gandalf powiedział dialog, tak? Gandalf powiedział kurwa dialog. Yy, obrócił się, bo Nori powiedziała, to gdzie powinniśmy iść, nie? Gandalf się zapytał. A ona, no w gruncie rzeczy nie wiem, nie wiem, nie, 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 nie wiem, gdzie powinniśmy iść. Oni tam obrócił się, o, tam powinniśmy iść. Powinnaś, tam po prostu pachnie dobrze, to powinniśmy iść tą drogą. Czy to takiego dialog z Władcy Pierścieni, tak? Tak jak właśnie w tych komnatach. Świetnie, kurde, napisane, ja pierniczę. To było świetne, świetny podwójny twist. Najpierw to jest Sauron, a jednak nie, to nie jest Sauron, to jest Gandalf. Kurwa mać, dobrze zrobione. Dobra, chcę powiedzieć o Galadriel, ok, bo to też było fajnie zrobione, przepięknie, moim zdaniem. W gruncie rzeczy tam Galadriel z tym Halbrandem wrócili do tych miasta elfów. Piękne ujęcia, jak tam jeździli na tym koniu i tam wrócili do tego zamku. Przepięknie to wyglądało. Sety naprawdę, widać, że wydali pieniądze na, na, na te kostiumy, na to wszystko. Jak to pięknie wygląda. No i tam powiedziała, hej, przywitała się z Elrondem, siema Elrond, bla, bla, bla. Pomóżcie Halbrandowi, bo jest tam chory, dobra, możesz go uratować, tam gadała do tego gościa, co tam ulepi te pierścienia, on, spróbujemy. No i tam w gruncie rzeczy Halbrand się obudził na drugi dzień od razu, co było dziwne. I tam gadał właśnie z tym, co wykuwał tam te rzeczy. Moim zdaniem ten, tutaj ten dialog był trochę clunky, natomiast <laughs> jest jak jest. Tam gad-, gadali o tym, że o, co to za, za kamyczek, a on tam tłumaczył, no, a może powinniście wykuć z tego coś i wymieszać ten mithril z czymś. A ten gościu, co tam właśnie <laughs> wykuł te pierścienie, o, nigdy na to nie wpadłem. Trochę to było trochę dziwne, okej? Bo w gruncie rzeczy to jest najlepszy jakiś gościu do wykuwania, tak?
Yy, z elfów. I on nie pomyślał, żeby pomieszać mithril z jakimiś innymi składnikami, bo tam właśnie Halbrand, Sauron, tak? Zaproponował to on. O, powinniśmy to zrobić. To za świetny pomysł, Halbrandzie. Przecież jesteś znawcą, powinieneś o tym wiedzieć. Nieważne. Bo tam myśleli, jak po prostu zrobić z tego małego kamyczka większą moc, tak? I w gruncie rzeczy wykuli z tego pierścienie. Pierścienie władzy. Tak? Rings of Power. No i tam mieliśmy scenę, że Galadriel podejrzewała Halbronda, że hej, on się jakoś dziwnie zachowuje. Tam gadała z elfem, zrób research na temat tego króla, yy, czy coś tam, do elfa, do tego rodu Halbronda, tak? Yy, on, dobra, okej. No i później mieli tam dialogi właśnie, ten król elfów nie chciał po prostu nic zrobić. Elrond go poprosił trzy miesiące, żeby mu dał czas. Okej, dobra, dam ci czas. <laughs> W skrócie gadam, widzieliście odcinek, świetnie to było napisane i zrobione, okej. Te sety wyglądają tak znakomicie, naprawdę, to wygląda na bogato. W gruncie wydali, tak, bilion. Nie wiem, czy na pierwszy sezon, czy na pięć sezonów, tak czy siak wygląda to świetnie. No i tam bilion dolarów. Później Galadriel otrzymała to pismo i tam miała dialog z tym Halbrandem. I o czym chcę wspomnieć? Też próbują połączyć tą storyline właśnie z Władcą Pierścieni z, z, z filmami. I to mi się podoba. Bo tam gadała, hej, kim ty jesteś? Kim ty jesteś naprawdę, tak? Pytała się tego Halbronda. A on później powiedział, jej, znasz mnie pod wieloma imionami, bla, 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 tego typu dialog. Świetnie napisany też. I później miała wizję, tak? I to mi się podoba, że Sauron w gruncie rzeczy chce być z Galadriel. I jak mieliśmy tą scenę, jeśli ktoś oglądał, oczywiście oglądaliście, Władcę Pierścieni filmy. Frodo dał Galadriel pierścień władzy, tak? A ona się nagle za, zamieniła w tego potwora takiego, w taką złą Galadriel i tam gadała, ja, jutrzanka, najsilniejsza na całym świecie, bla, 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 będę władać światem. I później odmówiła Frodowi, tak? I tutaj mamy też backstory właśnie z tego. Okej. Dlaczego? Bo Sauron chce rządzić właśnie światem z nią przy boku. Bo tam gadał w tych wizjach, tak? Jak, najpierw jako brat. Te wizje moim zdaniem były trochę za długie, natomiast świetnie też zrobione. Tam, że hej, yy, Sauron nie jest taki zły, on po prostu chce tak, tego, co ty, tak? Tam niby ga- właśnie gadał Sauron poprzez jego brata, że chce po prostu zapanował, żeby zapanował spokój na tych krainach, czy coś, porządek, tak? E, no i później mieliśmy wizję właśnie na tym oceanie. Przepiękne ujęcie, ja pierniczę. Jak tam siedzieli na tym statku i Galadriel widziała odbicie yy, złą Galadriel i właśnie złego Saurona. Kurwa mać, ale świetnie zrobione. Sauron się kocha w Galadriel, I dlatego właśnie ona tam odmówiła ten pierścień władzy u Froda i się zamieniła najpierw tego potwora, że hej, dajesz mi ten pierścień władzy? Ja będę jutrzanką, bla, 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 jak Frodo zaproponował. Mamy tutaj backstory. Dlatego, bo Sauron się kocha w Galadriel i chce rządzić przy nim. I tam tłumaczył Sauron, że hej, ja nie będę zły, ja po prostu będę dobry, ty mnie będziesz odganiać od zła, czy coś takiego. Świetne dialogi napisane na tym morzu. I później tam Galadriel y, tonęła, później Elrond ją obudził z tych wizji. Świetnie zrobiona wizja, także to mi się podoba. To mi się podoba, że i Gandalfowi dają backstory z filmów w tym serialu i Galadriel dają backstory właśnie z filmów w tym serialu. Świetnie, kurwa, zrobione. Więc y, tam Elrond obudził ją, ona tam była, czy jesteś Elrondem, jak się pierwszy raz spotkaliśmy, bla, bla, bla. Tego typu dialogi. Później tam, okej, już wykuliście pierścienie, nie. Ona tam poszła, musimy wykuć trzy pierścienie. To było trochę dziwne, że <laughs> dlaczego trzy? Dla, dla mnie jest to dziwne. Nie wiem, może chce jeden dla siebie czy coś. Przecież w gruncie rzeczy ona jest komandorem, to jak ona może dostać pierścień? Nieważne. Tam powiedziała, że trzy i coś musi zostać poświęcone. To też mi się podoba. Kurwa mać. Full circle, tak? Że ten sztylet, który dał brat, ona dała, żeby wykuć pierścień. Kurwa mać! Świetnie napisana historia, okej? No i tam yy, dobra, musimy wykuć trzy pierścienie. Ona dała tam ten sztylet, mieliśmy te C G I, wykuwałem te pierścienie. Świetnie, pie-, przepiękne C G I. Moim zdaniem ten odcinek ocalił ten serial. Naprawdę. Ten odcinek ocalił ten pieprzony sezon. dziewięć na dziesięć, świetnie zrobiony. I też świetne były sceny z tą królową, jak wracała na tym statku, była ślepa i tam gadała z tym komandorem, że hej, straciłeś syna, dlaczego? Jeśli chcesz odmówić służbę, bla, bla, bla. A on powiedział, nie, nie odmówię służby i tam mieli też fajny dialog. Świetnie napisany. Kurde mać, ju-, już jestem, zaczynam być fanem tego serialu, naprawdę. Nie byłem dużym fanem poprzedniego i, i dwóch poprzednich odcinków, natomiast podoba mi się ten serial już, bo ten, y, mieliśmy właśnie, okej, to jest Sauron, tu jest Gandalf, tutaj mamy backstory dla Galadriel, tutaj poświęciła ten s-, właśnie sztylet, który brat jej dał. Świetnie, wszystko idzie, po prostu układa się w jedną całość. Świetnie zrobione. No i tam mieliśmy też scenę w tym królestwie, tak, że ten, ta córka od tego komandora w tym, y, królestwie tam rysowała tego króla, no i tam on się obudził i bla, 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 gadał i on to otworzył tą tajemną komnatę, gdzie jest ta kula, gdzie można widzieć te rzeczy, tak, że te królestwo upadnie. To ona tam weszła, to było trochę dziwne, że tam weszła czy coś.
Natomiast tak, podobało mi się i tam w gruncie rzeczy wykuli trzy pierścienie. Kurwa jebana mać. dziewięć na dziesięć. Świetny odcinek. Zajebiste. Moim zdaniem zajebisty serial. Ten, ten odcinek ocalił wszystko. Bo okej, mamy już Gandalfa. Też ta, ten dialog właśnie od Gandalfa świetnie zrobiony. I też yy, Galadriel, yy, historia też świetnie napisana, że w gruncie rzeczy się tam kochała w Sauronie czy coś. I to idzie full circle tam później, tak? W tych filmie. dziewięć na dziesięć. Yy, naprawdę, ten odcinek ocalił ten serial. Podobał mi się ten sezon. Nagram od, odstępny odcinek, co myślę o tym serialu, ok? Natomiast dziewięć na dziesięć, świetny odcinek. Dzięki za uwagę. Słyszymy się jutro, hej.